Dzień dobry, witam Państwa na kolejnym, szóstym już spotkaniu z cyklu Logistyka jest piękna. Dzisiejsze spotkanie poświęcimy problematyce infrastruktury, a dokładniej infrastruktury magazynowej. Jednakże zaczniemy od samego pojęcia infrastruktury, które to jest znacznie szersze, obszerniejsze. I najczęściej mówiąc o infrastrukturze, tu zgodnie z definicją stosowaną przez P W N, to urządzenia i instytucje usługowe niezbędne do właściwego funkcjonowania społeczeństwa oraz produkcyjnych działów gospodarki. Podziału infrastruktury jest wiele, ale my zatrzymamy się na dwóch podstawowych tutaj. Mianowicie mówimy o infrastrukturze ekonomicznej. To są wszystkie te usługi, które związane są z działalnością transportową, komunikacyjną, energetyką, mo-, można by rzec z działalnością o charakterze rzeczowym. I infrastruktura społeczna to z kolei, e, usługi nierzeczowe, ale bardzo potrzebne, związane z prawem, z funkcjonowaniem oświaty, służby zdrowia i tak dalej. Jednakże, tak jak wspomniałem, dziś interesuje nas <clears throat> magazyna, infrastruktura magazynowa, to znaczy zespół obiektów różnego rodzaju, o nich szerzej powiemy, głównie są to budynki, budowle, a jak, jak również urządzeń, które łącznie umożliwiają organizację, realizację poprawnych, efektywnych procesów magazynowania towarów. Czyli tego, co mówiliśmy poprzednio, więc składowanie, konfekcjonowanie, manipulacja i tak dalej, i tak dalej. Co składa się w takim razie na infrastrukturę magazynową? Największą część, najbardziej widoczną, trwałą stanowią budowle magazynowe. Ale same budowle, o których powiemy później, byłyby niewystarczające do funkcjonowania logistyki i funkcjonowania magazynów. W związku z tym musi być bogata oferta, bogate wyposażenie w różnego rodzaju urządzenia magazynowe, szczegółowo magazynowe, ale też różnego rodzaju urządzenia pomocnicze. Do tych <clears throat> elementów infrastruktury zalicza się także opakowania. Bardzo istotne są też urządzenia transportu technologicznego i jeszcze różne inne urządzenia, które umożliwiają funkcjonowanie, funkcjonowanie magazynów. Jest kilka grup podziałowych magazynów, ale najbardziej takim popularnym, wyrazistym to jest podział budowli magazynowych na otwarte, czyli nieposiadające ścian <clears throat> i dachu, półotwarte, a więc takie, w których przynajmniej jedna ściana jest, jednej ściany nie ma, i zamknięte, które mają wszystkie ściany oraz dach. Teraz będzie kilka zdjęć pokazujących w taki sposób bezpośredni, jakie to przykłady mogą być budowli. I tak, gdybyśmy spojrzeli na budowle otwarte, Można wyodrębnić tu różnego rodzaju składy, place. Widzimy place portowe, <clears throat> place składowiska materiałów sypkich, ale też place, gdzie są składowane kontenery, czy przechowywane są przygotowane do wysyłki samochody czy innego rodzaju urządzenia, pojazdy. <clears throat> W takim bardzo typowym magazynem otwartym jest magazyn, tu przedstawiony magazyn nawozów mineralnych. Nawet jest powierzchnia zaledwie utwardzona, ale nie ma tutaj na przykład <clears throat> asfaltu czy betonu jako podłoża. Grupa, grupa druga, bardzo prosta, budowle półotwarte. Widzimy przykład, gdzie nie ma jednej ściany, ale mamy często takie proste budowle półotwarte typu wiaty, z którymi Państwo możecie spotkać się przy jakichś magazynach, sklepach, sieciach handlowych. No więc to są wszystko budowle półotwarte. Największą rolę odgrywają jednakże budowle zamknięte, a więc takie, które posiadają zarówno wszystkie ściany, jak dach, i to są <clears throat> bardzo różnej wielkości. Tu mamy przykład dosyć dużego magazynu o charakterze zamkniętym. Klasyczne, klasyczny kształt tego typu budowli mamy na kolejnych fotografiach. Ale do budowli zamkniętych należą na przykład silosy wieżowe. <clears throat> Bardzo różne kształty mogą przybierać te budowle i, i tutaj mamy zdjęcie z Kanady, przykład magazynu w kształcie kopuł, ale też przy takich magazynach zamkniętych bardzo ważne, ważną rolę stanowią bramy określane jako gate'y, doki różnego rodzaju, czyli tutaj mamy przykład dotarcia punktu czy części obszaru przyjęć, obszaru wydań, które kończą się bądź zaczynają tego typu bramami. Mogą być bardzo nietypowe magazyny. <clears throat> Mam przykład właśnie magazynu wielopiętrowego Volkswagena w Dreźnie, przechowywanie samochodów, ale też magazyny zamknięte mogą pełnić role inne, dodatkowe, typu jako element reklamowy, co widzimy na tym z kolei zdjęciu. <clears throat> Szczególną, mało znaną budowlą czy, czy magazynem to, są, to jest kawerna. Kawerna powstaje nie w wyniku budowy, tak jak to zwykle przy, przy innych budowlach magazynowych, lecz wykorzystuje się pustą przestrzeń, jaka powstaje w skałach po wybraniu minerałów, które tam zalegały. Może to być sól, może być siarka, mogą być inne produkty, które wypłukiwane są i później powstaje w skale naturalny magazyn, właśnie w którym możemy przechowywać różnego rodzaju rezerwy. Najczęściej dotyczy to gazu ziemnego, więc wystarczy wyczyścić, wypłukać i później możemy składować, kupując na przykład gaz ziemny w okresie, kiedy jest cena światowa niska, a wykorzystując wtedy, kiedy cena jest wysoka. Magazyny <clears throat> typowe mogą mieć różny układ wewnętrzny. Najbardziej praktycznym w tej chwili stosowanym najczęściej to jest magazyn o przepływie prostym, czyli mamy z jednej strony <clears throat> obszar przyjęć towaru i po drugiej stronie obszar wydań towarów, a więc można powiedzieć przelotowo wejście, wyjście. Jest to możliwe, kiedy mamy, dysponujemy dużym placem i możemy mieć plac manewrowy zarówno z jednej strony magazynu, jak i z drugiej. Rzadziej nieco stosowane są <clears throat> magazyny o przepływie workowym, wtedy kiedy zarówno wejście, jak i wyjście, czyli obszar przyjęć i wydań są po tej samej stronie budynku. I jeszcze inny układ to jest układ kątowy, a więc wejście <clears throat> z jednej strony, wyjście po bokach. Nie ma możliwości przepływu, bo na przykład jest to wąska działka i nie ma możliwości przejazdu, dojazdu środków transportowych z przeciwnej strony. Czyli budowle są to trwałe jednotki na trwałe złączone z gruntem, z ziemią. Ale żaden magazyn nie byłby sprawny, nie, nie, nie byłby możliwy do użytkowania, jeżeli by nie było pewnych urządzeń wewnątrz. I najczęściej są to różnego rodzaju urządzenia do składowania. O tym wspomnimy, podstawą na ogół są to regały. Kolejna grupa to są urządzenia transportowe, <clears throat> następnie urządzenia klimatyzacyjno-wentylacyjne, czy też urządzenia służące do ochrony przeciwpożarowej, bardzo ważne w magazynach, i różnego rodzaju urządzenia zabezpieczenia, które po prostu <clears throat> uniemożliwiają na przykład dotarcie do każdego punktu przypadkowym osobom, bo nie, nie zawsze muszą być te pomieszczenia ogólnie dostępne. Wyposażenia <clears throat> techniczne magazynów są bardzo rozbudowane. Dziś skupimy się tylko na jednej części, mianowicie na urządzeniach do składowania. I mamy tutaj taki schemat bardzo prosty, pokazujący, jak bogate może być to wyposażenie. W przyszłości, w następnym spotkaniu zajmiemy się urządzeniami transportowymi i pomocniczymi, jako że jest to z kolei następna bardzo szeroko rozbudowana grupa dostosowana do tego, jakiego rodzaju mamy towary do przechowywania czy też przemieszczania. Najczęstszym obrazem spośród urządzeń składowania w magazynach współczesnych to są regały paletowe. A więc regały przystosowane do przechowywania palet. Zwracam uwagę, na górze palety scalone, ofoliowane, na dole palety już, y, które ulegają dekompletacji. Oczywiście y, odpowiednie korytarze przejazdowe, które umożliwiają dotarcie do każdej palety i pobranie bądź składowanie towaru. Tu mamy kolejny przykład, bardzo podobny. To jest, można powiedzieć, że najbardziej charakterystyczny wygląd magazynu wewnątrz, jeżeli byście Państwo zwiedzali czy podejmowali pracę. Dla niektórych rodzajów produktów korzystniejsze są regały wspornikowe. To znaczy takich produktów, które mają wymiary przekraczające wymiar <clears throat> palety. Tam wówczas może wystarczyć, mogą wystarczyć wsporniki, na których bezpośrednio układa się towary. Na przykład mamy tutaj składowanie dłużnic, <clears throat> czyli dłużyc, przepraszam. Te dłużyce po prostu kładzione są bezpośrednio na wsporniki i nie ma potrzeby tutaj stosowania palet. Mogą być jeszcze różnego rodzaju regały przystosowane na przykład do drobnych jakichś produktów, regały półkowe. W każdej, w każdej półce mamy różne szuflady, możemy trzymać inne towary i tu szczególnie przydatne są w sklepach budowlanych, czy, czy w jakichś firmach budowlanych, czy też w warsztatach <clears throat> mechanicznych różnego rodzaju, gdzie mamy duży, dużą liczbę części o relatywnie małych wymiarach. Interesującą grupę stanowią na przykład regały wjezdne, inaczej wjazdowe, tam gdzie wózek widłowy może wjechać do środka regału, dokonać poboru, pobrania bądź składowania odpowiednich palet. <clears throat> Ciekawą grupą, jeszcze relatywnie mało upowszechnioną regałów, są regały paletowe przepływowe. To polega na tym, że regały, że palety są wstawiane po jednej stronie i na przykład po rolkach przesuwają się w stronę przeciwną. Jest to bardzo dobry sposób dla magazynów, gdzie stosuje się zasadę pierwsze przyszło, pierwsze wyszło. Tu nie da się zmienić kolejności, ponieważ regał, paleta dokładana przesuwa paletę kolejną do, w kierunku wyjścia. <clears throat> Bardzo ciekawy rodzaj regałów to są regały przesuwne, kiedy właśnie odpo- na, po odpowiednich torowiskach regały mogą być przemieszczane. Dzięki temu możemy mieć mniej korytarzy przejazdowych, co oznacza, że lepiej wykorzystamy naszą powierzchnię magazynową.
W niektórych przypadkach bardzo przydatne są <clears throat> regały obrotowe, kiedy jest, są osie pionowe i wokół tych osi pionowych przesuwają się właśnie szuflady, które pozwalają na dotarcie proste do jakiegoś towaru poprzez pokręcanie tym obrót regałem. Bardzo podobną rolę pełnią regały okrężne, z tym, że tutaj osie są poziome i półki obracają się góra-dół. Jest jeszcze szereg innych urządzeń, nie tylko regałów i przykładowo mogą być to różnego rodzaju stojaki. W tym przypadku mamy <clears throat> stojak szczelinowy, jak również z góry nieograniczony, kiedy możemy różne, różne towary składować, ale może być też stojak szczelinowy od góry zamknięty. Również możemy składować różne towary typu płyty bądź jakieś płaty szklane i tak dalej. Specyficzne stojaki mogą być również typu stojak gniazdowy. Tutaj mamy taki stojak przeznaczony do przechowania butli, żeby nam uporządek mieć w magazynie, żeby nie, nie groziło przewracaniem się ich. Możemy zabezpieczyć łańcuchem, łańcuchami takie stojaki. To daje oszczędność miejsca, wygodę w korzystaniu i poprawę bezpieczeństwa. Inną grupę wyposażenia mogą stanowić różnego rodzaju wieszaki. Nie będziemy zbyt wiele ich omawiali, pokazywali, ale tu przykładowo bardzo poręczny, przydatny może być wieszak takim sprzętem, który chcemy widzieć, co jest dostępne bezpośrednio, wyjątkowo przydatny w różnego rodzaju warsztatach. Z tym, że może być taki wieszak być stojący, podłogowy, ale równie dobrze możemy stosować wieszaki tak zwane przyścienne, a więc przymocowane do jednej ze ścian. Wieszaki mogą być bardzo różne, niektóre wyjątkowo specyficzne. Chciałem tu jako przykład pokazać wieszak specjalizowany do składowania rowerów. Bardzo prosty, <clears throat> chroniący przed deszczem, porządkujący miejsce składowania i relatywnie niedużo, niezbyt kosztowny. Można by o magazynach mówić bardzo dużo, ale sądzę, że warto wspomnieć, <clears throat> że magazyny bardzo się zmieniają, w związku z tym zmienia się ich wyposażenie. I tu skorzystałem z opracowania pewnego, <clears throat> które pokazuje magazyn kiedyś i dziś. Nie będziemy omawiali wszystkich szczegółów, ale chciałbym wskazać jakieś takie ważniejsze różnice. Otóż kiedyś magazyn kojawił, kojarzył nam się głównie, czy prawie wyłącznie z przechowywaniem zapasów. Obecnie magazyn to jest miejsce, gdzie towar przepływa, czyli ten towar powinien być składowany, oczywiście jest, ale generalnie chcielibyśmy, aby jak najszybsze było tempo, tempo przepływu.
żeby nie było przerw. W miarę możliwości towar wchodzący do magazynu powinien przechodzić przez magazyn, konfekcjonowanie i odpływać, kontynuować ruch towaru. Oczywiście kiedyś mówiliśmy głównie o składowaniu, teraz tam następuje kompletacja, dekompletacja, kompletacja, czyli jest tych, tych czynności dużo, dużo więcej. Mówimy o magazynie jako miejscu cross-dockingu, gdzie kształtujemy nowe jednostki transportowe zgodnie z wymogami klienta, różniące się od tego, co mieliśmy w obszarze przyjęć. I chodzi też o pewną elastyczność, o krótkie czasy zatrzymania, więc można powiedzieć, że obecnie magazyn nie jest miejscem statycznym, a miejscem dynamicznym, gdzie oczekujemy jak najszybszego przepływu towaru, relatywnie krótkiego okresu składowania tego towaru. Czyli reasumując, można powiedzieć, że mamy taką ogólną tendencję w skali światowej co do gospodarki magazynowej. Po pierwsze, znaczenie tej gospodarki magazynowej zwiększa się, ponieważ obroty towarowe w skali świata zwiększają się. Prawdopodobnie okres pandemii jest to chwilowe zwolnienie tych obrotów. Tendencja generalna jest jednak, czy istniała dotychczas, zwiększenia obrotów, czyli zwiększenia roli gospodarki magazynowej. Ale jednocześnie rośnie różnorodność magazynów. Praktycznie magazyny uniwersalne są coraz rzadsze, a coraz więcej jest magazynów wyspecjalizowanych w określonym towarze, w określonym produkcie. Jeżeli tak, to konsekwencją jest również coraz większa różnorodność wyposażenia magazynów. I to dotyczy zarówno wyposażenia stacjonarnego, właśnie o którym wspominaliśmy, czyli regałów, ale, o czym będzie mowa w przyszłości, również dotyczy wyposażenia mobilnego, transportowego. Kolejny, coraz większy jest przepływ towarów przez magazyny, jak również klienci i obsługa. Wszyscy starają się, aby sprawność przepływów, sprawność magazynowania była coraz większa. Nie stać nas na to, aby robić długotrwałe przerwy, żeby towar zalegał, żeby były jakieś, jakieś błędy. W związku z tym coraz większa musi być sprawność zarządzania magazynami. Jeżeli tak, to w konsekwencji coraz większe jest zapotrzebowanie na osoby, które potrafią zarządzać magazynami. Rośnie zapotrzebowanie na logistyków, co wyraźnie odczuwamy również na naszej uczelni.
Jeżeli tak, to możemy powiedzieć, że zwiększa się rola kadr, które kształcą logistyków i to na poziomie szkół średnich, jak też na poziomie wyższym i coraz szerzej stosowanych studiów podyplomowych. A przygotowanie tych kadr to jest nasza rola i mam nadzieję, że będziemy się z tego dobrze wywiązywać. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie. Dziękuję bardzo.